Okres wakacyjny, letni zawsze kojarzy nam się z odpoczynkiem, wyczekanym urlopem, na który nierzadko wybieramy się samochodem lub motocyklem. Kiedy tylko słońce zaczyna trochę bardziej przygrzewać, przychodzi maj, czerwiec, naturalne jest, że zaczynamy więcej wychodzić na dwór. Zaczynamy częściej korzystać z życia na świeżym powietrzu. Nie wekujemy się w domu, wsiadamy czy to do auta, czy na motocykl i ruszamy na przejażdżkę. Opuszczamy szyby, podgłaśniamy muzykę w aucie, ubieramy strój i wsiadamy na jednoślad. Jest piękna pogoda, aż chce się jeździć, jest ciepło, asfalt jest suchutki, guma klei się aż miło. Wyjeżdżając na ulicę przekonani o naszych umiejętnościach, pozwalamy sobie na rozluźnienie, odprężenie, przecież jest ciepło, przecież jest sucho, świetna widoczność, piękna pogoda. Normalnie podczas deszczowej aury musimy uważać na utratę przyczepności, na aquaplaning. Podczas mglistej pogody musimy uważać na drogę przed nami. Nie wiemy, co czai się za parę dziesiąt metrów. W nocy, przy gorszej widoczności uważamy na dziury na drodze, zwierzynę czy chociażby pieszych bez odblasków. A jak jest środek pięknego lipcowego dnia, widoczność doskonała, aura perfekcyjna, idealne warunki, aby bezpiecznie wyskoczyć na przejażdżkę wokół komina. Prawda? Pozornie tak, niestety. Nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że największym zagrożeniem dla nas jest właśnie ta piękna pogoda. Dużym plusem, o ile można tak powiedzieć, jazdy w złych warunkach atmosferycznych jest to, że uważamy na to, co robimy, co się dzieje na drodze. Wykazujemy się większym skupieniem i ostrożnością, zupełnie inaczej jak podczas pięknej letniej aury. Zgodnie z raportem Wypadki drogowe dwa tysiące dwudziesty, do którego link macie w opisie, na dwadzieścia trzy tysiące pięćset czterdzieści wypadków ogółem w dwa tysiące dwudziestym roku, niemal dziesięć tysięcy z nich wydarzyło się w miesiącach od czerwca do września włącznie. To stanowi ponad czterdzieści jeden procent wszystkich wypadków. Jak widzicie, wraz z poprawą pogody, nastaniem upragnionego lata, liczba wypadków rośnie. Ale jak to? Przecież nie ma ślizgawicy czy gołoledzi, dzień jest dłuższy, widoczność jest lepsza. No właśnie. Czytając dalej w raporcie możemy natknąć się na takie szokujące dane. Na dwadzieścia trzy tysiące pięćset czterdzieści wypadków drogowych aż piętnaście tysięcy trzysta szesnaście wydarzyło się przy dobrych warunkach atmosferycznych. Można by powiedzieć, że takie wartości powinny być przy polu opady śniegu, deszczu, podczas mglistej pogody czy szarówy.
Co więcej, aż szesnaście tysięcy trzysta trzydzieści jeden wypadków miało miejsce za dnia. A to przecież w nocy powinna być gorsza widoczność. Trzeba jednak podkreślić, że oczywiście natężenie ruchu jest większe za dnia, ale dlaczego tak dużo wypadków ma miejsce przy dobrych warunkach pogodowych? Dlaczego aż dziesięć tysięcy wypadków miało miejsce w okresie wakacyjnym? Aż dwanaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć wypadków miało miejsce na prostych odcinkach drogi. A więc mamy ładną pogodę, prosty odcinek drogi i, i dwa tysiące siedemset trzydzieści cztery wypadki, które spowodowane były niedostosowaniem prędkości do warunków ruchu. Wśród sprawców największej liczby wypadków wciąż niechlubny prym wiodą kierowcy samochodów osobowych, gdyż procentowo jest ich najwięcej na naszych drogach. Jednak motorowery i motocykle spowodowały niemal tysiąc czterysta wypadków, w których zginęło prawie dwieście osób. Analizując te dane, widać jak na dłoni, że jest blisko o dwadzieścia dwa procent mniej wypadków i czternaście procent mniej ofiar śmiertelnych jak w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Super, co nie? Pamiętajmy jednak, że rok dwa tysiące dwudziesty był wyjątkowy pod wieloma względami i te dane, które widzimy, też nie do końca są miarodajne. Jak widać, spadek jest bardzo duży i poza tendencją z lat ubiegłych, a spowodowany jest mniejszym przemieszczaniem się ludzi, aniżeli poprawą bezpieczeństwa na naszych polskich drogach. No dobrze, ale to dlaczego jest taki wysoki wskaźnik wypadków w miesiącach letnich, skoro poprawiła się pogoda, skoro wszystkie czynniki zewnętrzne przemawiają za tym, że powinno być ich mniej? Ano dlatego, że do naszej głowy wkrada się rutyna, rozluźnienie i fałszywe przekonanie o tym, że panujemy nad wszystkim. Jak wspomniałem wcześniej, trudne warunki na drodze zmuszają nas do ostrożnej jazdy. Uważania na wszystko, myślenia naprzód, jak na start sezonów. Wypatrujemy piachu na drodze, który został po stopniałej brei pośniegowej. Nie odkręcamy na maksa, jak jest zimno i mamy nierozgrzane opony. Nie pędzimy jak wariat we mgle, czy podczas opadu deszczu, szarówy. To właśnie te idealne warunki pogodowe, słoneczny, ciepły dzień, tępi nasz instynkt samozachowawczy. Skoro widzę, co jest daleko przede mną na drodze, to pojadę szybciej. Skoro asfalt jest suchy, to bardziej się złożę w zakręcie. I tak przeważamy szale z bezpiecznej przejażdżki na ryzykowną grę. Najgorsze jest to, że nawet jak sobie zdajemy z tego sprawę, że czasem zaczynamy przeginać jeżdżąc motocyklem, że przekraczamy nasze limity i testujemy, ile nam jeszcze szczęścia zostało, to sankcjonujemy to sobie w najprostszy sposób, a zarazem najgłupszy możliwy sposób. Może i trochę za szybko dzisiaj jechałem, ale koniec końców wróciłem do domu cały i zdrowy. Ja się nie rozbiję, mnie to nie dosięgnie. Inni mogą mieć wypadek, nie ja.
Mhm. A co więcej, nie jesteśmy odosobnieni w tym myśleniu. Inni kierowcy też mają podobnie, czy to w aucie, czy na motocyklu. Rozluźnienie, chill, wyższa prędkość i przekonanie, że skoro umiem jeździć i jest piękna pogoda, to jestem bezpieczny. Koniec końców, wyjeżdżając na przejażdżkę w pogodny lipcowy poranek, mamy statystycznie większe ryzyko wypadku, czy to z naszej, czy nie z naszej winy, niż korzystając z okienka pogodowego w lutym. Dodam jeszcze tyle, że fajnie to brzmi. Ucz się na cudzych błędach, nie na swoich. Problem jest tylko taki, że błędy popełniają wszyscy, a nie popełniają ich tylko ci, co nic nie robią. Czytaj, nie jeżdżą. Tak więc oby jedynym błędem, który popełnicie wsiadając za kierownicę samochodu czy na motocykl, było to, że zapomnieliście portfela, a nie głowy. Sezon już w pełni otwarty, obyśmy na jego zamknięcie spotkali się w takim samym gronie. I pamiętajcie, jesteście wyjątkowi i potrzebni dla swoich bliskich, dla swoich przyjaciół, dla swoich rodzin, ale nie jesteście niezniszczalni.